Uogólnianie byłoby niesprawiedliwe, ale w branży budowlanej często trafić można na niesolidnych wykonawców. Poprzemy tę tezę konkretnym przykładem mieszkanki Rzeszowa, która zawarła umowę z wykonawcą na znaczny zakres robót remontowych. Miały być rozpoczęte w sierpniu, zakończone we wrześniu, ale ubiegłego roku. Jak to wygląda, właśnie Państwo oglądają. Właściciele nie mają możliwości korzystania z własnej posesji. Postępowanie toczy się w Federacji Konsumentów i pewno dojdzie do rozprawy sądowej.
Jeżeli Państwo decydujecie się już na jakiekolwiek remonty budynku czy mieszkania, to przede wszystkim trzeba poszukać w ofertach czy też u znajomych, którzy korzystali z różnych firm, firmę taką, która cieszy się dużym zaufaniem i po prostu jest ona solidna, można jej powierzyć nasze y, prace.
Na wykonanie wszystkich robót niezbędna jest umowa.
Umowę trzeba spisać bardzo dokładnie ze wszystkimi danymi, czyli dokładna siedziba firmy, właściciela, dane osobowe, termin rozpoczęcia prac, termin zakończenia prac. Powinno się znaleźć, że przy zakończeniu prac powinien być spisany protokół zdawczo-odbiorczy. To jest bardzo ważne. Powinno to być zaznaczone forma rozliczenia, wydanie faktury V A T i z podziałem na materiały i robociznę.
Umowa musi zawierać szczegółowy wykaz prac. Po wykonaniu robót sporządźmy protokół odbiorczy.
On jest bardzo koniecznie potrzebny, ponieważ mogą być, może być usługa wadliwie wykonana i powinna być od razu poprawiona. Jeżeli taki protokół jest spisany, to powinien być zaznaczony bardzo krótki termin, czyli od razu ta wada powinna być usunięta.